16 lipca jedziemy do Poznania, gdzie Ewa ma złożyć dokumenty na uniwersytecie. Po drodze oglądamy szyb kopalni Sieroszowice.
Przodu różowy, widzisz, jaki ładny most kolorowy?
Oglądamy różowy most w Głogowie. No i z trudnościami dojeżdżamy do Poznania. To już Poznań.
Zdjęcie. A tutaj widzimy pierwsze fontanny. A tu już widzimy rzeźbę sprawiająca wrażenie ruchu. A tu już Muzeum Narodowe. I idziemy do Placu Wolności.
Idziemy do Placu Wolności.
A tutaj się wygłupiam.
A tu Maciek się wygłupił, dobry film popsuł.
No to prawda, dziadek ma rację, jak zwykle. No, a tutaj już jesteśmy na placu...
Fontanna na Placu Wolności.
No już tutaj jest przepiękna fontanna na Placu Wolności. Bardzo mi się podobała. I kierujemy się na Stary Rynek, bo już Ewa złożyła dokumenty.
Kierujemy się na Stary Rynek.
A tu już, jak Państwo czytacie, to już jesteśmy na Starym Rynku w P, czyli w Poznaniu. A to jest makieta Starego Rynku. Razem z pręgielnią. A tu spotkania Michalina i Ewa.
Spotkania. O, a tu jeszcze jeden kumpel idzie. Michalina przyjechała też złożyć dokumenty, przyjechała z Konina. Tu się Maciek wygłupia, jak zwykle Maciek. Już. No, tutaj z tatusiem spaceruję po Starym Rynku. Ładny jest to Stary Rynek, podoba nam się.
Ale niestety nam...
Ale na ratuszu koziołki nam się nie pokazały, później je odwiedzimy u prezydenta miasta.
A to jest restauracja przy Bamberce. I ten gitarzysta bardzo pięknie grał. I to chyba jest muzyka zespołu Red Hot Chili Peppers. A to już znowu spacer, a to jest tam, gdzie kolegium jezuickie. Chociaż nie widzieliśmy tego koncertu, ale no trudno, cóż, co począć. No a tu zaraz już ładne zdjęcie koziołków, no nie? A tu wyciszyłem trochę, bo było głośno, ale nie wiem. Tu siadam na koziołkach. Tu znowu siadam na koziołkach. A teraz daję mikrofon dziadkowi.
No tutaj dalej Maciek ogląda z tatusiem zaułki Starego Miasta w Poznaniu. Ładne jest to miasto, ten Poznań. O, kolejna fontanna, bardzo ładna.
A tutaj czekamy na Ewę. Tutaj Tego chłopca.
Nieprawda, nie tutaj.
Widziałem taki.
O tutaj czekamy na Ewę.
No i myślę sobie, że ten rudy chłopak to jest jednak trochę mi przypomina Kamila Bednarka, bo Bednarek jest dreadami. No, a tutaj już Ewa i Michalina wracają z wycieczki, po długiej wycieczce. No, już jest pożegnanie. A tu pytanie dla Michalinki. A tutaj trudna przeprawa.
Czekaj, puść. W drodze powrotnej nieoczekiwanie trafiła nam się przeprawa promowa przez Odrę w Chobieni. Obok jest nowiutki most, ale jeszcze nie otwarty do użytku i przeprawiamy się promem. To jest pierwsza przeprawa promowa w życiu Maćka.
Bardzo ładne. O, a tu satyryczny przystanek w kształcie bramki na koniec. No. Do zobaczenia, do usłyszenia i hej! A tutaj Maciek na koniec, bardzo ciekawy Maciek jest. To ja jestem Maciek. Pa, pa!